niebie stał, z skrzypek walca grał, I wtedy on zobaczył ją i sobie to do serca wziął. Co ona była, byle kto? Czerwone buty w sercu pstro, Lecz on nie zaznał odtąd snu, a ona tak szeptała mu. Bo na na szczęście, że skruszysz ciała mego lud Ja nie mam ochoty do tego samego no Chyba, że zdarzy się cud W miasteczku każdy wiedział, że On mógłby dostać takie dwie A ten, co wcześniej chodził z nią To tylko śmiał się, tylko klął Co ona była blada tak tak jak w polu, mak, A on chciał dobrze i miał sklep. I serce dał jak ciepły chleb. Ty nie mów do mnie w romantycznej walce. Ty bardziej praktycznie do mnie mów. Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście. Że skruszysz ciała. Chyba, że zdarzy się cud Niedobrze potem było z nią Do USA jeden wziął I tam nie kochał, tylko bił I grając bingo piwo pił Co ona była? Szara mysz A z miastka wciąż nadchodził list Powracaj, gdy dziś szczęścia brak A ona mu pisała tak W romantycznej walucie Ty bardziej praktycznie do mnie mów, Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz ciała mego lud Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, No chyba, że zdarzy się cud. Już na przodu dzień wróciła tu, i oczyś zaśmiały mu. Wnet ją za żonę sobie wziął, i cały rok u nią. Co ona była, stara tak, odeszła więc jak chory ptak. On co dzień chodzi na jej grób, a z ziemi słychać szepty słów. Nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów. Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz ciała mego ludu. I nie mam ochoty do tego zamęścia. No, chyba że zdarzy się cud.